Zapraszam do części drugiej. W drugiej części pokażę Wam również roślinę, którą wygrałam na kanale Zedomiżak. Jest to kanna. Pięknie podrosła. Nie pokazałam, nie wiem czemu. Miałam nagrany filmik, ale jakoś mi się, nie wiem, usunął. I później zapomniałam. Także zapraszam również na kanał. Czyli mam dwie roślinki już z wygranej. Także warto brać udział. I niebawem u mnie również będzie konkurs. Także oglądajcie. A jaki? To już Wam powiem niebawem. I zapraszam na kolejne cięcie. Kolejna roślina do ścięcia, czyli ołownik. Zobaczcie, jak ślicznie jeszcze kwitnie. Również trzeba drastycznie go przyciąć. On i tak kwitnie na młodych przyrostach. Jeszcze sporo ma pączków, ale już nie będę go chowała takiego dużego, ponieważ nie będzie miejsca. Wszystkie krzaczki doniczkowe trzeba radykalnie podciąć. Datura też już podcięta. Przepraszam, brugmansja. Zaraz zobaczycie, jak ją podcięłam, ale najpierw zabierzemy się za ołownika. Także bierzemy sekator w rękę i tniemy. Najpierw utniemy gdzieś na tą wysokość te grubsze gałązki. Później zredukujemy jeszcze właśnie te cienkie, niezdrewniałe, zielone. A więc wierzchołki przycięte. Zobaczcie, taki nawet dosyć gruby był ten ołownik. I on wędruje do reszty egzotyków, czyli 10 stopni, 12 nocą, jak jest zima. I leciutko, leciutko go podlewam. U mnie ma jasno, nie gubi liści. Nawet będzie kwit ponownie, jak będę go podlewać, ale postaram się jak najmniej, żeby nie rósł. Także jeszcze tutaj te przyrosty poobcinamy i trafia do reszty. No i z tak wielkiego ołownika, zobaczcie, zostało nam coś takiego. Teraz można schować na zimowisko. Nie bójcie się ciąć, im więcej tniemy, na wiosnę piękniej odbije. Dobra, czas na kolejne cięcie. Tak po cięciu wygląda brugmansja. Wszystkie liście musiałam jej pousuwać, bo przędziorek dalej atakował. Tniemy tutaj, żeby miały rozgałęzienie. Tutaj oczywiście jest zielone, to Na pewno wyschnie także do zdrewniałej tkanki, czyli gdzieś dotąd, ale zostawiłam, zawsze lepiej zostawić ten nadmiar. Także brugmansja też już łysa. A tak prezentuje się kolorek ogrodu zimowego. Malowane dwa razy. Parapety szoruję, zobaczcie, tutaj folia została i niestety ciężko się teraz ją zrywa. No, całkiem inaczej. Kolejna do cięcia to jest męczennica. Zobaczcie, ściągam ją z siatki. Nie zostało byle co. Pozwijana, poskręcana, także też ścinamy ją króciutko. Zaraz zobaczycie, jak się będzie prezentowała po ścięciu. Może i bałagan został, ale zobaczcie, drastycznie podcięta. Mniej miejsca zajmuje na zimowisku. Zobaczcie, ile ma korzeni. Trzeba to wszystko pousuwać i na wiosnę przesadzić. Już teraz na jesień ślimaki. Teraz na jesień już przesadzać nie będziemy. To jest najważniejszy w nich. To jest najważniejszy korzeń. Męczennica tam -2, -3, pasiflora. Jej nie przeszkadza, ale jak już chowam, ścinam. O, jaki fajny pajączek tutaj zaraz wam. O, zobaczcie, jaki fajny. Ejo. Bąbelek. Ale duży. Ciebie trzeba zostawić tu, kolego. Fajny. No, także męczennicę też króciutko ścinamy. Mało miejsca. Razem z innymi idzie 10-15. Podlewam troszeczkę, żeby całkiem. Teraz też ją podleję, bo sucho ma strasznie. No i zimą kapkę wody dostaję, żeby całkowicie nie wyschła. Oczywiście to wszystko według waszej temperatury, w jakiej ją zimujecie. Zobaczcie, tylko sprzątania mi zostaje. To nic, ale chowamy dalej, bo idzie zimnica.